Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
At this moment, no one can tell where we should go or what's coming.
Witajcie kochani w kolejnym vlogmasie. Jak zwykle tak średnio wyrobieni. Właśnie zbieramy się na sesję zdjęciową, która też wyszła tak dość spontanicznie, bo dosłownie e, z dwa dni temu się na nią umówiliśmy. Napisała do nas, e, do mnie w sumie Nikola, która robiła nam w tamtym roku zdjęcia, że ma właśnie termin w sobotę, tylko dwie konkretne godziny. <laughs> Mimo że wybrałam tą późniejszą, to później napisała, czy, czy możemy na tą wcześniejszą. No i tym sposobem od rana tak naprawdę żyjemy tylko tą sesją, zwłaszcza że ja właśnie wczoraj przyjechałam z Zakopanego i yy, no nie miałam czasu o tym myśleć, ani yy, nie mamy nic przygotowane. No Krystian sobie wczoraj kupił te ubrania, yy, tak jak widzieliście, byliśmy w galerii, to kupił sobie i spodnie, i yy, koszulę białą. Yy, dla Nadii nie było nic ani w Kapalu, ani w Pepco, ani w H M-ie. Aha, jeszcze w Smyku byłam. I w tych miejscach nie było nic dla Nadii, więc uznałam, a dobra, znajdzie się coś w domu. A dla siebie też nic nie znalazłam. Pomyślałam, że pójdę w tej sukience. Myślałam, że wygląda w, nim, w niej trochę lepiej. Niestety, troszeczkę się rozczarowałam, jak ją ubrałam. Wręcz miałam przez chwilę myśl, żeby napisać do Nikoli, że nie przyjdziemy, bo po prostu nie mam się w co ubrać. W sensie nie tylko ja, bo i ja, i Nadia, no tylko Krystian tak naprawdę jest mm, wyszykowany. O, kolczyki chyba zrobią robotę, chociaż nie wiem, czy tu pasują. Będę musiała sobie z daleka zobaczyć, jak to wygląda i czy to pasuje do siebie. Trochę jak do ślubu. Nie wiem, czy te motylki, co wczoraj miałam, nie są lepsze. Czy tu się nie za dużo dzieje. Dobra, mam nie jedne w szafce, to za, za chwileczkę będziemy patrzeć. Tak naprawdę za dziesięć minut musimy wyjechać. Nadia sobie tu jeszcze leży yy, w ubraniach takich domowych, nieuczesana. Nie wiem, czy Krystian tam wyprasował jej ubrania. Pomalowałam sobie usta. Ja generalnie nie umiem tego robić, więc nie wiem, czy wyszło, ale chwilę mi to zajęło, więc, yy, więc uznajmy, że tak to ma wyglądać. Tu jest elegancko, tu jest tak, że dużo, dużo się dzieje, ale też na plus i na minus.
No, ciężko zdecydować.
No i co? Bo nie mamy czasu już więcej na myślenie.
Bo praktycznie musimy wyjeżdżać.
Co?
Weź to auto jednej drugie.
Zostało osiem minut do docelowego miejsca. Nadia nam zasnęła, więc mam nadzieję, że wystarczy tyle drzemki, żeby humor dopisywał, bo wcześniej było tak średnio, ale to i nie, nie tylko z Nadią, bo i ze mną również. Jakoś tak humor nie dopisuje dzisiaj po prostu.
A to co, zdrzemnęła się będzie lepiej?
Ja się nie zdrzemnęłam właśnie, więc nie wiem.
Nie, i nie będzie lepiej.
Ja to się zastanawiałam, czy meliski się nie napić, ale wtedy będzie mi brakowało tej energii, więc odpuściłam.
Passion, go passion, more energy.
Kolczyki ostatecznie całkiem inne niż yy, wam wcześniej pokazywałam i nie wiem, dalej nie jestem przekonana do tego wyboru, ale nie zrobiłam tak, jak Krystian mówił, czyli nie wzięłam do samochodu całego kuferka, żeby tutaj przeglądać w samochodzie. Zostało tak jak ja, zresztą to jest tylko sesja zdjęciowa dla nas, na pamiątkę. Nie robimy żadnej, nie wiem, kampanii dla apartu czy coś. <laughs> Szkoda, szkoda. <laughs> Chętnie byśmy przygarnęli. Yy, więc...
Jak coś, to link w bio, <laughs> apart.
<laughs> Więc jak się przygotowaliśmy, tak po prostu będziemy mieć na swoich zdjęciach dla nas, na pamiątkę. Teraz się tym przejmujemy, później nie będziemy, później będziemy patrzeć, jak wyglądamy. Myślę, że nie będziemy patrzeć na ubrania, tylko na coś innego. Pamiątka zawsze to jakaś będzie i tak doceniam, że się wybieramy i że coś będzie, bo nie planowaliśmy. W sensie ja się od początku nad tym zastanawiałam, bo miałam ochotę, żeby ta pamiątka była, żebyśmy co roku tak sobie robili taką mm, fajną sesję, nie tylko sami i mieliśmy tego nie robić.
Bo ten sezon jest tłusty.
<laughs> Bo ten sezon jest tłusty. Tak, to było cały czas tylko, że kurczę, będziemy źle na to patrzeć, że będzie się to źle oglądało i tak dalej.
Ale z drugiej strony, jak jeszcze bardziej, z drugiej strony, jak jeszcze bardziej przytyjemy, to, to za rok będziemy się cieszyć, że byliśmy tacy szczupli.
Będzie motywacja. Przestań! No co ty mówisz? Co ty mówisz?
Nie, to już jest koniec, definitywny.
To już jest koniec. Jezu, jesteśmy na górnej granicy. Potem się już zdrowie odezwie. Dobra, bo ludzie pomyślą, że mamy bzika na punkcie i że mamy jakieś...
A, wasz, a zwłaszcza, że ostatnio pisali ci, że nie widać tych twoich dziesięciu kilogramów.
Eee, ktoś napisał, że widać jednak.
Ale to jedna osoba, a bardzo dużo komentarzy było, że po prostu nie widać u ciebie tego.
<laughs> Bo ubrałam tą czarną sukienkę i ona maskuje. A dziś jestem w sukience beżowej i wszystko będzie widać.
Która nie maskuje.
Krystian puścił na fulla piosenki, takie dziecięce.
Jakie jej topowe, naprawdę jej topowe, przy których zawsze jest najlepsza zabawa.
Ani drgnie. Robimy sesję dokładnie w tej samej szklarni co rok temu, co robiliśmy intro, tylko jest całkiem inna sceneria. Rok temu było tak bardzo kolorowo, my też miałyśmy czerwone sukienki. W tym roku, z tego co kojarzę ze zdjęć, jest dość beżowo. I my też jesteśmy na beżowo ubrani. W sensie w miarę, bo tak jak mówiłam, nie kupowałyśmy nic. Krystian sobie kupił spodnie i koszulę, więc...
Ale też, żeby być na jasno właśnie.
No, a my z Nadią po prostu co było w szafkach, to mamy. Widzę, że jeszcze poprzedni nie pojechali, więc czekamy, bo nawet nie ma gdzie zaparkować. Ale popatrz, w tym roku ledwo się wyrobiliśmy na dwunastą czterdzieści, a rok temu to ja jeszcze byłam u Moniki na makijażu. Jakoś tak wszystko było wolniej, luźniej, spokojniej. Ja nie wiem.
Czas szybciej biegnie.
O państwo też z dzidziusiem.
Tak.
Halo, halo, wstajemy! Raz, dwa i...
Opa, popatrz! Tam jest Nikola. Idziemy do szklarni. Cześć, cześć Nikola.
Cześć.
Cześć.
Zapraszam.
Gdzie jest cieplutko?
Tak.
Widzisz więcej niż my? Nie lubimy, tak?
Dobra.
<laughs> Tam patrzeć?
Ja to będę robić tak. Stryk. Dobra? A będzie uśmiech? Bo później będzie niespodzianka.
Our own emotion, pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful.
Super.
At this moment, it's time to tell where we should go. But how can I be?
No i co? Fajnie było dzisiaj, nie?
Bardzo fajnie, bo jestem mega zadowolony. Jak naprawdę jechałem jak na, jak na ścięcie, naprawdę myśl, i myślałem, że będzie słabo. Tak naprawdę jestem bardzo zadowolony.
No. A rok temu, praktycznie równy rok temu tu siedzieliśmy i byliśmy troszeczkę podłamani. Wtedy lepiej wyglądaliśmy, ale z Nadią była tragedia.
No, to racja.
Tragedia wtedy. Dzisiaj z początku kiepsko, bo żółteczką musiały dojść po spaniu.
Mama.
Ma mama. Nikola też, kurczę, pod, przygotowana pod każdym kątem.
Ma mama? Tak, ale
Zabawki, piszczące zabawki, statyw, nawet do telefonu, żeby w razie czego bajki, piosenki puścić.
to racja.
Y nagrody, jakieś prezenty za sesję dla dziecka.
Robi robotę, naprawdę jesteśmy z niej. Tak.
Wow, naprawdę ogromne, ogromne wow, ogromna polecajka.
Super. Tak.
Więc jeszcze zdjęcia będziemy mieć w tym tygodniu, to już w ogóle sztos. No niesamowite, nie?
Kosmos.
Pe- dziewczyna petarda, jedziemy do domu.
Super.
Wiesz, na co mam ochotę?
No.
Na y, takie udka w piekarniku.
Aha, widziałem to w tym.
W Kukidu.
<laughs> Widzę.
Co myślisz, że nie?
Ja za łódkami bardzo nie przepadam.
No chyba, że mnie zabierasz gdzieś do, na jedzenie.
Zabiorę się jakieś na jedzenie.
Ale nie będzie to kebab, ani hot dog jak rok temu, ani pizza.
Nie. Nie.
To gdzie mnie zabierzesz?
Do restauracji.
Naprawdę?
No jedźmy do restauracji.
Dobra. Super. Cieszę się w takim razie.
Can we change it? The truth about our common soul. To say we know it's real, something to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own Emotions, pretending
Mamy zaproszenie na gofry do Daniela.
Do kogo? Możemy.
Byłoby super.
Przy okazji te prezenty od razu byśmy dali. Ja się wkręciłam.
Gdzieś. Widzę właśnie.
<laughs> Ale zobaczcie, jakie złoto. Zaraz zrobimy zbliżenie, ale wygląda genialnie, nie?
Ja już robię.
Na tle takich kolorowanek. Życie z dzieckiem.
Couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful. As soon as we saw the ocean, we knew what we had.
Dziękuję bardzo, ale ty jesteś kulturalna. Wzięliśmy na frytki z kurczakiem, taka troszeczkę duża porcja. Ej, miga nam światło, Krystian, w kamerze. Krystian, jesteś w tej restauracji chyba piąty raz i piąty raz wziąłeś to samo.
Dobrze. No może czwarty.
Zawsze bierzesz to samo.
Praktycznie zawsze.
A ja wzięłam specjalnie coś innego niż zawsze i jakiegoś kurczaka z woka. I wygląda tak, jak sobie to wymarzyłam. Bo ja nie miałam ochoty dzisiaj na to, chociaż trochę zjem. Dasz mi trochę?
Pokroisz, po, tak, pokroisz na, na dusi, żeby od razu...
Pokroję, no już. Ale jak na porcję dla dziecka, no to dużo, nie?
Defying our own emotions, pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful.
No przepięknie tu jest, nie?
Cudownie.
Jeszcze ta piosenka Silent Night.
Magicznie.
No. Zjedliśmy, pojadło brzuszki bardzo i porcje są ogromne. Wróciliśmy, ja się troszeczkę musiałam wygrzać, powiem wam. Spędziłam z dobre półtorej godziny w wannie. Krystian w tym czasie oglądał skoki. Dostaliśmy właśnie zaproszenie do mojej siostry. Tam są y, dwie dziewczynki, którym co roku kupujemy prezenty. Tylko tak teraz patrzę, to to się chyba nie zmieści. Hmm. No to pięknie. Trochę lipa. Dobra, to dajmy tu. Chyba że tu włożę tylko słodycze, a to nie wiem, chyba Elizie tak dodatkowo dam do ręki. To jest ten sam czajnik, co kupiłam Nadi. Już wiem, jak do niego wlewać wodę. <laughs> Po komentarzach faktycznie się dowiedziałam, że do tej malutkiej dziurki. Tu wzięłam takie lizaczki, ciastka, więc wrzucamy ciastka. Tutaj są te chipsy z Dealsa. Takie gwiazdeczki, jajka. I po takim dużym Mikołaju. Będą mieć słodycze na najbliższy rok.
Teraz widzę, że tą grę Elizie też wzięłam. Ale Eliza jest chyba do tego za mała, to jest pięć plus. Tylko Nadi też to kupiłam. Krystian! Tu jest ta game coś tam z tymi światełkami. No i teraz się zastanawiam. Anastazji, Elizie, czy wziąć Nadi i im dać po jednym? Ewentualnie dokupić, jeśli się okaże, że jest fajne.
Może dać im po jednym, wiesz?
Też tak mi się wydaje, że to najlepsza opcja. Co jest, kochanie? Jesteś smutna? Tak to ostatecznie wygląda. Wzięłam to faktycznie od Nadi. To było i tak już na Wigilię, więc w razie czego dokupimy. I będą mieć dwa takie same i Eliza czajnik, a, na, a Anastazja klocki z Elzy. Po paczkę trzeba jeszcze jechać. Zatrzymamy się?
Tak, tak, tak. Halo!
Tak?
To nie stodoła, tu się drzwi zamyka.
A w stodole nie? Sukienkę wczoraj zamówiłam, dzisiaj przyszła. Ty, to ona nie wiem, czy nie była do odbioru rano i bym miała na sesję.
Brawo, Aguś.
Czekaj, powiem ci. Dzisiaj dziesiąta dwadzieścia.
Mama mówię.
Dzięki, Nadusia. To jest beżowa sukienka, którą kupiłam sobie na Wigilię i tak sobie dzisiaj myślę, kurczę, czemu jej nie zamówiłam wcześniej, miałabym w czymś na sesję zdjęciową. I o dziesiątej dwadzieścia była do odbioru.
Jeszcze będzie pięknie. Może będzie niedobra?
Wiesz co, nie, może będzie niedobra i nie będę żałować, aby tak było. Ci kurierzy są zaskakujący i firma też.
Idę. Idę. Nie ma już.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds.
Wróciliśmy do domu, bierzemy się za, za konkretne sprzątanie. W sensie nie, że konkretne, że porządne, ale jest bardzo dużo do sprzątania. I sobie otworzę tą paczkę. Z nadzieją wyjątkowo chyba, że właśnie nie będzie ta sukienka dobra, bo będzie mi żal. Mm, coraz bardziej mi żal. O nie. Wyglądasz tos. Ubierzmy to. No i co?
Strasznie wymiętam. Wcale byś lepiej nie wyglądała w tej, której byłaś.
Przynajmniej by mi się tu tłuszcz nie wylewał. No dobra, tego już nie, nie przeskoczymy. To już było. Mam Wigilię w poniedziałek.
Tylko zamiast skarpetek obcasy będzie git.
Mówisz?
Tak.
Czy kupić sobie... Bo w ogóle wczoraj byliśmy w galerii, to się okazało, że New Yorker wprowadził dokładnie takie same sukienki jak te z Zary, które mierzyłam, którą miałam w tamtym roku na Wigilii, czyli którą mierzyłam dwa dni temu, o którą swoją drogą pytaliście. Więc się zastanawiam, czy sobie nie kupić <laughs> właśnie rozmiaru większego i nie iść, tej... chociaż w sumie to jest takie przepowielanie.
Tak.
Bo byłam dokładnie w tej samej rok temu.
A to jest totalnie nowa odsłona. Moje zdanie to jest tak, że to się jakoś dziwnie układa. To by dobrze?
Jeszcze sobie muszę do lustra zobaczyć, nie?
Czekaj, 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 bo od razu mam kalendarz adwentowy.
Coś... Wiem, co to jest.
No.
<laughs> Tak zapakowałeś, że od razu wiem.
No.
Kula do kąpieli.
Tak.
Super. Właśnie dzisiaj chciałam sobie coś takiego użyć.
Właśnie wiem, dlatego chciałem ci dać to wcześniej, a ty od razu prosto z sru poszłaś do kąpieli i sobie za późno.
Tylko że... Ale pięknie zapakowane, docenimy zapakowanie.
Będzie na jutro.
Yy, ja mam taki jeden mini, powiedzmy, problem. To nie jest w sumie problem. To jest też trochę zaleta, ale też niekoniecznie. Yy, mi jest zawsze szkoda użyć takich rzeczy. Ja mam w szafce mnóstwo kul, soli.
Nie, inaczej. Umówmy się, że to użyjesz dzisiaj albo jutro.
Ja mam jeszcze sól do kąpieli z Ritual z tamtego roku, z kalendarza adwentowego. To nie jest zwykła kula do kąpieli. Zobaczcie, jaka piękna. Ja! Dobra, to tą użyję. <laughs> Okej, obiecuję. Masz moje słowo. Poszłam się zobaczyć do lustra.
I?
Fatalnie!
Nie układa się na tobie.
Fatalnie, ona w ogóle za duża jest na mnie, to jest M K.
Najbardziej to widać właśnie na twoim lewym ramieniu.
Jest cała jakaś taka... Jak, jak taki szlafrok trochę, nie?
Korka wata.
Widzicie? Całe szczęście. Ho, nie mam co żałować. Idę w kombinezonie w poniedziałek, a na sesję nie mogłam ubrać nic innego, jak to, co ubrałam.
Jutro? No proszę, proszę, kto przed chwilą mnie poprosił o podkoszulek?
<laughs> Ej, ale no patrz, jaka jestem od razu malutka. Jak ubrałam twoją koszulkę, nie?
No teraz mi przykro.
A co się dziwisz? Mam ci coś, nie wiem, okłamywać? Czy jesteś super zgrabny i generalnie sexy i tak dalej? Umięśniony?
Generalnie sexy? Umieśnio.
A co mam ci powiedzieć?
Kończymy vloga. Dzięki za oglądanie, że byliście dzisiaj.
Ja nie mówię!
Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć!
Ale słuchaj, ja nie mówię, że mi się nie podobasz czy coś, tylko nie ukrywam, że y, wyglądałeś lepiej w swoim życiu, na przykład pół roku temu, na przykład siedem lat temu, jak zaczęliśmy być razem. Ja wam pokażę! Ja wam pokażę zdjęcie, które znalazłam trzy dni temu, jak szukałam dokumentów na wyjazd. Jak wyglądał mój mąż, jak zaczęliśmy być razem.
Także tego, miło było was poznać. Trzymajcie się.
No więc spójrzcie, to jest zdjęcie mojego męża. Nie wiem, czy do dowodu, czy do dyplomu chyba. Jak kończył licencjat, tak, chyba tak. Czyli w momencie, kiedy zaczęliśmy być razem. Taka mała różnica. Tak wygląda mój koczek, kiedy idę sprzątać. Żebym tak się uczesała w momencie, kiedy wychodzę gdzieś na miasto, na imprezę i tak dalej, nie?
Mam ważne wyjście?
Ale nie! Do sprzątania tylko! Jak z Pinteresta. A teraz sprzątamy. Już sobie dawno obiecałam, że posprzątam w tej szafce, bo wyrzucałam sporo, naprawdę sporo przeterminowanych rzeczy. Tu jeszcze mam dwie, bo znalazłam w ostatniej chwili taką maseczkę ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, więc zostało to, co się nadaje do użytku i nie wiem, czy uważa, uważacie, że to jest dużo. W sumie to nie jest jeszcze wszystko, bo jeszcze tam jest cała jedna szuflada pod umywalką, ale ja uważam osobiście, <laughs> że nie potrzebuję żadnych kosmetyków takich do ciała, do twarzy, maseczek i tak dalej na najbliższy co najmniej rok, jak nie więcej. Myślę, że nawet więcej. Tyle tu jest balsamów do ciała, kremów do twarzy, maseczek, jakichś olejków jeszcze, które o ten olejek swoją drogą bardzo lubię. Biorę go na wszystkie jakieś takie wyjazdy, imprezy i tak dalej. Ale ile mi tego idzie, nie? I stoi, więc pora wziąć się za konsekwentne używanie tego. Ostatnio powiedziałam mojej siostrze, że nie mam kremu do rąk. Przyjechała z tak bardzo, bardzo suchymi rękami. I wiedziałam, że gdzieś mam, ale nie wiedziałam gdzie.
Znalazłaś ten z Rituals?
Tak, jeden i drugi znalazłam.
Boże.
Oba mamy w tym momencie. A tu mam jeszcze jeden. Jakiś taki, który przyszedł z gratisem razem z... O, z Eveline. Z podkładami. Także trzy kremy do rąk. Ten z Rituals to jest totalnie nasz top of the top. Zwłaszcza też teraz w zimie, kiedy te ręce naprawdę wysychają, więc trzeba go dać gdzieś na wierzchu.
Po pierwsze, wydajność, po drugie, konsystencja i po trzecie, zapach. Naprawdę rządzi.
No. Mimo że damski, to lubisz ten zapach, nie?
Jezu, ja, to, ja się w ogóle nie przejmuję, że damski. Dla mnie on cudownie pachnie i naprawdę bar bardzo, bardzo go lubię.
Tak kwiatowo w sumie. Dobra, tak to zostawiam ostatecznie i celem jest, żeby jak najwięcej tego zużyć.
Ale wiesz co, Aguś? Tam...
Dołożysz jeszcze?
Tam może z kilka jeszcze jest tam <laughs> produktów właśnie w kalendarzu.
No nic, będziemy używać. Sprzątałam w szufladzie w łazience i pomyślałam sobie, że ubiorę ten łańcuszek, że teraz jego będę tak męczyć nie wiadomo ile miesięcy. I okazało się, że jest zaplątany, więc pytam Krystiana, czy rozplączę. I tutaj jest...
Tu było jedno, tu było proste, ale tu był hardcore, ale udało mi się już, popatrz, widzisz, że jest rozłączony i...
Czyli zaraz ubieramy.
Tak.
<laughs> Szykujesz mnie do spania, nie? Do sprzątania. Ale jaki sprzęt, jakie zaopatrzenie, jakie skupienie. Dziękuję.
Proszę, kochanie.
Jak coś, to to, to coś, to, to są sztuczne włosy, które kiedyś tam z trzy lata temu kupiłam na AliExpress za kilka groszy. Nigdzie w tym nie wyszłam, bo trochę, trochę wiocha, <laughs> ale zawiązałam sobie tym włosy i tak chodzę. Chyba nigdy jeszcze mi nie zeszło tyle przy sprzątaniu łazienki, ale posprzątałam ją naprawdę tak, jak sobie to marzyłam już jakiś czas temu, czyli wszystko tam w szafce, co wam pokazywałam. Doszło tam jeszcze sporo rzeczy, już wam nie będę tego pokazywać. W szufladach w miarę poukładane, jeszcze by pasowałoby jakieś przegródki tutaj ogarnąć, ale to nie teraz. Takimi rzeczami się teraz nie zajmujemy. A teraz dopiero się biorę za takie mycie łazienki po prostu yy, z wierzchu, czyli
Segregacja kosmetyków ci zajęła bardzo długo czasu.
tak,
Mam. Proszę.
do sprzątania, biżuteria.
Do sprzątania. Na którą odległość tej... To jest najkrócej.
W sumie chyba może być, nie?
Mhm, kurde, niezawodny sprzęt.
No widzę, szacuneczek.
I can only hope that Santa Claus and my records agree.
Chyba będę potrzebować męskiej dłoni. Nie odkręcisz, trzeba wytrzeć, wiesz? Koniec, pomóż.
Patrz, patrzcie, jak się nalewa.
Tak się nalewa mydło, <laughs> jakby ktoś nie wiedział. Super.
Rola życia.
No. Czy ty robisz to, co ja myślę?
Tak.
W końcu.
Ale się kuźwa boję tego, jak to mi wyjdzie.
Także ten, szybkie przesadzenie kwiatka o dwudziestej trzeciej. Brakuje nam tu ziemi. Mamy ziemię. dwudziesta trzecia trzydzieści. Właśnie uśpiłam Nadię w końcu, bo w ogóle nie garnęła się do spania. Krystian w tym czasie co zrobiłeś?
Szukałem ziemi, bo tam trochę brakuje, ale ogarnąłem tutaj. Włączyłem w ogóle Harry'ego Pottera, nie wiem czy wam też, ale mi bardzo kojarzy się Harry Potter z zimą, jesienią, zimą, więc...
Mi nie. Nigdy w życiu nie oglądałam Harry'ego Pottera.
Oglądaj ze mną.
No jakiś jeden odcinek. O patrz, już się boję. Kurde.
To jest straszne.
Ja się boję Harry'ego Pottera.
W każdym razie kwiatek jest w rogu, posprzątane, mniej więcej koło niego, bo ta ziemia się trochę nam wysypała. Musimy kupić ziemię, Aguus tam dosypać.
Jaki mam przedziałek. Sprzątamy dalej, bo chcemy dzisiaj to skończyć na dobre. Położyć się do łóżka z takim spokojem, że jutro nie musimy gonić dokładnie.
Z czystą kartą. Totalnie z czystą kartą.
Ain't coming around. Trust me, I'm waiting up for you, coming down my
Posprzątaliśmy w sumie wszystko.
I z czystą kartą zaczniemy jutrzejszy dzień.
Możemy... Dokładnie. No, jutrzejszy, dzisiejszy. Lecę zmywać makijaż, montować film. Ty mówiłeś, że coś będziesz też montował. I z wami się żegnamy. Do zobaczenia już jutro. Pa!
Pa!
the first snow of Christmas is falling from above.